Cześć, witajcie. Kuba, sklep wędkarski kropka p l.
Roman.
Rozpoczynamy cykl filmów na temat głowacicy. Będą to nietypowe filmy, ponieważ zaczniemy pierwszym filmem na temat podstawowych informacji oraz, oraz zasad, które obowiązują podczas połowu tej ryby. Następnie w drugim odcinku omówimy przynęty. W trzecim omówimy sprzęt, którego będziemy używać podczas połowu tej ryby, a już w kolejnych odcinkach czwarty, myślę, że też się jakiś piąty pojawi, zobaczymy, bo będzie to odcinek mm, nagrywany, no myślę, że w ciągu miesiąca, nawet dwóch, ponieważ ta ryba jest bardzo ciężko, ciężka do złowienia.
Ciężka do złowienia.
Także pierwszy odcinek y, to będą podstawowe informacje na temat tej ryby. Romku, gdzie te ryby występują, w jakich polskich rzekach?
W Polsce w tej chwili głowacica występuje w trzech rzekach południowej Polski. Jest to San na Podkarpaciu, no i dwie nasze rzeki, najpiękniejsze sądeckie rzeki, czyli Poprad i Dunajec. Dunajec oczywiście liczący od Nowego Targu w dół, aż do Nowego Sącza, do granic okręgu.
Mhm. Dlaczego tylko te, te trzy rzeki?
Bo głowacica występuje w tych trzech rzekach dlatego, że nie jest to ryba natywna. Ona w tych rzekach nie występowała od zawsze, została tutaj introdukowana, sprowadzona w latach siedemdziesiątych jako substytut, zastępstwo za łososie, które już nie docierały na tarło dzięki zaporze we Włocławku, która powstała. Wiślane łososie już nie docierały tutaj na tarliska w okolice Nowego Sącza, Nowego Targu, Sromowiec czy, czy też Popradu i Muszyny. W związku z tym władze w P Z W ówczesne podjęły decyzję o wprowadzeniu do tych rzek innej ryby, czyli głowacicy.
Powiedz mi, Romku, co przesądza o tym, że ta głowacica, że ta ryba ogólnie jest tak, tak wyjątkowa i tak poszukiwana, tak dokładnie.
Tak pożądana przez wędkarzy. No pierwsze to, że to nie, nie, nie występuje w całej Polsce. Jest to ryba niszowa. Ryba południowej Polski, rzek Podkarpacia. E, tak jak powiedziałem, ta ryba tu nie występowała wcześniej. Jedyną rzeką, w której głowacica występowała naturalnie, jest Orawa, e, która uchodzi do, e, do Wagła, Wag do Dunaju i jest, Orawa należy do zlewni Morza Czarnego. E, co przesądza o tym? Waleczność, wymiary. Przede wszystkim jest to ryba szlachetna, ryba łososiowata, szczupaka, sandacza, okonia, suma nawet. Wielu wędkarzy ma okazję złowić u siebie. Większe, mniejsze, bardziej zasobne wody, mniej zasobne, ale te ryby się łowi w całej Polsce. Głowacica występuje tylko tu na południu Polski, to jest Jest to ryba kultowa, jest niesamowicie waleczna, niesamowicie silna. No, cóż można więcej chcieć od, od ryby, którą jest ją bardzo ciężko złowić. Złowienie głowacicy to naprawdę jest, oprócz niesamowitej frajdy, jest to powód do dumy, bo, bo niewielu spinningistów ma okazję przebywać nad tymi rzekami i te, i te ryby łowić. Dlatego tak, jest to tak wyjątkowa i pożądana przez wędkarzy ryba i nawet jeżeli ktoś nie ma okazji jej łowić u siebie, to chętnie właśnie ogląda te zdjęcia, filmy na YouTubie, czy, czy tam gdzieś z Bałkanów, gdzie się te ryby łowi i, i, i są one bardziej popularne niż w Polsce. Jak, mam nadzieję, że Wam zaprezentujemy jakąś rybę, jeżeli nie, no to zdjęcie z ryby złowionej w ubiegłym roku przez naszego kolegę sklepowego, Andrzeja Jodłowskiego, który w ubiegłym roku złowił swoją pierwszą w życiu głowacicę i to powiem w słusznym rozmiarze takim już, który większość spinningistów dałoby sobie obciąć przynajmniej mały palec, jak członkowie Jakuzy, żeby taką rybę nawet zobaczyć i poczuć jej moc na kiju.
Dobrze, to w takim razie jeszcze warto wiedzieć, kiedy wolno y, poławiać głowacicę.
Ustawowy okres ochrony głowacicy jest od, od dnia pierwszego lutego do trzydziestego pierwszego maja. Jest to okres tarłowy, kiedy głowacice odbywają tarło i w związku z tym podlegają całkowitej ochronie. Oznacza to, że nie wolno ich celowo poławiać.
Mhm.
Że można je złowić w tym okresie, to sam się przekonałeś przy okazji.
No, ale bardziej przypadkiem, jak celowo.
No, był to tak zwany przyłów, gdzie, gdzie po prostu na niewielką przynętę też niemiarowa, niewielka głowacica Kubie usiadła, że tak powiem.
Mhm. Przejdźmy może do, do podstawowych przepisów, bo Dunajec dzieli się na odcinek górski oraz nizinny.
Dokładnie. Z Popradem nie ma problemu. Od początku granicy państwa w Leluchowie jest to do ujścia do Dunajca, jest to rzeka górska i tam są jedne, obowiązują jedne przepisy, teoretycznie, ale o tym powiemy za chwilę, bo jest tam taki mały, jeden mały wyjątek. Natomiast Dunajec jest podzielony na dwa odcinki. Jest to odcinek górski od Nowego Targu aż do progu w Świniarsku, który tam będziecie mogli zobaczyć na filmie. To jest próg, mała elektrownia wodna w Świniarsku. I od Świniarska aż do ujścia do Jeziora Rożnowskiego jest to odcinek nizinny. Tutaj są różnice w przepisach, w rodzaju stosowanych, stosowanych haków, kotwic i tak dalej.
Czyli jeśli chodzi o odcinek nizinny, obowiązują nas takie podstawowe przepisy, czyli maksymalnie dwie kotwice.
Maksymalnie dwie kotwice można łowić na kotwice z zadziorami, natomiast tutaj jest ta podstawowa różnica. I to nie dotyczy tylko połowu głowacicy, ale wszystkich ryb w okręgu nowosądeckim. Na wodach górskich stosujemy wyłącznie haki i kotwice bezzadziorowe lub pozbawione zadzioru. O co chodzi? Nie musicie kupować stricte haków bezzadziorowych do główek jigowych czy kotwic bezzadziorowych. Można te zadziory po prostu usunąć poprzez przygięcie lub zeszlifowanie. A tu może pokażę taką przynętę, która ma już te kotwice. O, choćby Rapala Jointed, fabryczne kotwice, jak możecie zobaczyć, są pozbawione zadzioru, przygięte po prostu kleszczami są te zadziory. I to wystarczy w zupełności. Tak dokładnie jest e, sformułowany przepis w zezwoleniu, które nabywacie. Uzbrojone w haki, kotwice bezzadziorowe lub pozbawione zadzioru. Ale bliżej o tym, tak jak mówię, powiemy przy, przy okazji omawiania przynęt na głowacicę. Kolejnym takim przepisem, który obowiązuje na rzekach górskich, jest wielkość przynęt. Ale tutaj uwaga, w okresie od pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia nie obowiązują nas żadne limity długości, wielkości, wagi przynęty. To jest to okres połowu pstrąga potokowego, więc wielu spinningistów wybiera się za, w poszukiwaniu tej ryby i przypadkiem też zdarza się im złowić głowacicę na małe woblery. Natomiast od pierwszego września, kiedy wprowadzono, kiedy pstrąg potokowy ma okres ochronny, zaczyna się mu okres ochronny, władze okręgu zdecydowały się wprowadzić pewne ograniczenia co do przynęt. Chodzi dokładnie o wielkość. Głowacicy w ogóle nie wolno spinningować na rzece górskiej, czyli Popradzie i Dunajcu, na przynęty mniejsze, jeśli chodzi o wobler i gumę, ni-, krótsze niż dziesięć centymetrów. Jeśli chodzi o obrotówkę, skrzydełko musi mieć minimum sześć centymetrów, a wahadłówka musi mieć minimum dziesięć centymetrów długości. Na mniejsze nie można. Chodzi po prostu o to, żeby w czasie tarła pstrąga potokowego nie zapinać tych ryb, nie kaleczyć i dać im spokoju odbyć tarło.
Wydaje mi się, że to też, jeśli chodzi o wielkość przynęt, to nie jest jedyne ograniczenie, jeśli chodzi o wodę górską.
No nie jest to jedyne ograniczenie. Głowacicę wolno łowić. Zresztą nie tylko głowacicę, w ogóle wędkować na odcinku górskim w okresie jesienno-zimowym, wiosenno-letnim, w ogóle przez cały okres, sezon wędkarski wolno na godzinę przed wschodem słońca i na godzinę po zachodzie słońca. I to jest główne ograniczenie i od razu tu zaznaczam, strażnicy tego pilnują. Nie jest tajemnicą dla tych, którzy głowacicę łowią, że żerują one najchętniej właśnie na przełomie dnia, nocy lub nocą. Wiedzą o tym też ci, którzy za tą, za tą królewską rybą się uganiają, więc łowienie jej w nocy o godzinie dwudziestej pierwszej, drugiej jest, co prawda przynosi efekty w postaci dużych ryb, ale jest na pewno nieetyczne i grozi słonym mandatem. Państwowa Straż Rybacka ładuje teraz po pięćset złotych i się nie zastanawia. Z tego, co mi wiadomo, już jeden mój kolega się skarżył, <laughs> kolega, że taki właśnie mandat dostał. Strasznie go żałuję, naprawdę, tak mi przykro, że...
Dobrze, czyli warto też wspomnieć, bo no już mamy końcówkę listopada, jest dosyć zimno, ja sobie czapkę nawet ubiorę. Jeśli chodzi o ubiór, warto też się dobrze ubrać.
Dobrze się ubrać. Pierwsza sprawa wodery.
Polecamy piankę neoprenową. To w tym naprawdę jest ciepło. Warto się w to zaopatrzyć. Potem w starszym wieku podziękujecie sobie sami za to, że was nerki, krzyże nie bolą. W lecie pianka neoprenowa to jest zabójstwo tutaj na tych rzekach, teraz jest zbawieniem. Ewentualnie to jest minimum gumowe wodery, spodniobuty sięgające piersi. Nie polecam Gorateksu, bo Goratex, tak jak sam powiedziałeś, teraz temperatury wczesnym rankiem, wieczorem oscylują w okolicach zera, więc Goratex mimo wszystko absorbuje wodę, wsiąka, zamarza, łamie się po prostu później, szwy puszczają, zaczyna wam lać. Nie jest to przyjemne, a jak wiecie, membranowe spodnie, buty nie kosztują dwadzieścia złotych, kosztują dużo więcej, więc lepiej sobie ubrać takie, których po prostu nie zniszczycie przez warunki pogodowe. Bielizna termiczna, śpiochy, tu polecam Goffa Andersona, jest przejedyny, miękkie śpiochy polarowe, od stóp do głów ubrany człowiek, jest cieplutko, jest wygodnie, jest no po prostu ciepło. Nie trzęsą się ręce jak Kubie przed chwilą, zanim czapkę ubrał. <laughs> Łatwiej jest wykonać węzeł, zęby nie dzwonią, nie straszycie głowacicy. To polecam. Dobra kurtka, dobry kombinezon, komin na szyję, ciepła czapeczka, taka lub podobna i rękawice, przydają się. Tyle byłoby na temat ubioru.
Czy można też łowić głowacicę na muchę?
Głowacicę można łowić na muchę. Powiedziałbym, że na sanie jest to skuteczniejsza metoda jak spinning. W przypadku Popradu i Dunajca nie. Ja łowię, jestem muszkarzem, łowię na muchę, ale głowacica jest to dla mnie tylko i wyłącznie spinning. Natomiast z tym łowieniem na muchę wiążą się jeszcze pewne obostrzenia. Górski Dunajec, czyli ten od Nowego Targu, jest podzielony na różne odcinki. Od Nowego Targu do Jeziora Czorsztyńskiego, właściwie do mostu w Knurowie, tam gdzie się zaczyna cofka Jeziora Czorsztyńskiego, jest połów tylko i wyłącznie na muchę. Więc jeżeli tam chcecie szukać głowacicy, ona tam występuje naprawdę i to dosyć ładna, musicie się uzbroić w wędki muchowe i streamery. To samo dotyczy odcinka specjalnego górnego na Dunajcu, gdzie jest połów tylko na muchę. Więc też streamer albo duża, duża nimfa i tam możecie jej szukać tylko z muchówką w ręce. Pozostałe odcinki, takie jak odcinek graniczny w Sromowcach Dunajca, na granicy z Polski i Słowacji przed Park, Pienińskim Parkiem Narodowym. Odcinek od Szczawnicy do Krościenka i poniżej górnego O S u, czyli od ujścia Ochotnicy do praktycznie do, do tej zapory wodnej progów Świniarsku i elektrowni, możecie łowić ją na spinning. Z tym, że jest tam jeszcze jeden odcinek, tam gdzie kręciliśmy o, o łowieniu pstrągów, materiał z Piotrem kręciłeś. Jest to O S Dunajec Dolny. Tam wolno łowić na spinning, ale mogę prosić twoje pudełko z przynętami?
Bo zauważyłem, że to masz tam przygotowaną. Na tym y, odcinku O S Dunajec Dolny wolno łowić na spinning, ale przynęta musi być uzbrojona w pojedynczy hak i nie może być krótsza niż piętnaście centymetrów.
I bez zadzioru.
Oczywiście bez zadzioru. O tym musicie pamiętać. E, Poprad jest w całości, można łowić zarówno na muchę, jak i na spinning. Co kto woli, co kto lubi.
To może na koniec kilka złotych rad co do połowu głowacicy dla początkujących.
Złotych nie wiem, ale przydatnych na pewno. Pierwsza taka sprawa, o której musicie pamiętać, większość, duża część, nie, może nie większość, ale duża część wód górskich Okręgu Nowosądeckiego, czyli też rzek, odcinków rzek Poprad i Dunajec, biegnie na granicy ze Słowacją. Tutaj trzeba uważać na to przekraczanie granicy. Ja wiem, że jest dużo bardzo mądrych ludzi na Facebooku, którzy twierdzą, że mamy Schengen, że nie trzeba. Mówię, uwierzcie mi, trzeba. Nie macie licencji do połowu na Słowacji, na terenie Słowacji, nie wchodźcie tam. To naprawdę drogo kosztuje. Przekonało się o tym już kilku naszych kolegów. Jak mi ktoś nie wierzy, może zapytać Piotra, naszego kolegę. Druga złota rada, złota przydatna rada, ciepło się ubierzcie. Ryterski wiatr na Popradzie, Kuba miał okazję go doświadczyć kilka <laughs> razy. Potrafi odkręcić głowę, potrafi przewiać do szpiku kości. Podobnie jest w okolicach właśnie Sromowiec, Krościenka. Pogoda jesienią w górach, wiadomo jaka jest. Nie żartujcie sobie z tego, nie lekceważcie pogody. Jak się wam wydaje, że jesteście ciepło ubrani, weźcie jeszcze jedną bluzę. I taka trzecia rada dla wszystkich. Uzbrójcie się w cierpliwość. <laughs> To, to jest po prostu, za tą rybą trzeba pochodzić. Nazywają ją rybą tysiąca rzutów, dziesięciu tysięcy rzutów. W dużej mierze łowienie głowacicy to nie jest rzucanie na ślepo po, po całej płani, to jest obserwowanie, czekanie, gdzie ona się pokaże. Taką rybę zaobserwowaną jest łatwiej złowić. Ja wiem, że jeżeli ktoś przyjeżdża pół Polski, żeby tą rybę połowić, nie będzie stał i patrzył. Będzie rzucał, będzie, będzie próbował ją złowić. Ale pamiętajcie, bądźcie cierpliwi. Chyba że macie dużo szczęścia. To tyle.
Tego nam i wszystkim życzę.
Połamania kija.